Sejm, ten, który jest obecnie, ja nie głosowałem, w ogóle nie byłem na wyborach, bo te wybory były i tak sfałszowane, i tak, bo już są protesty. Trzeba wiedzieć, co się robi, trzeba wiedzieć, jak się zabezpieczyć przed tym wszystkim. Już chodzą różnego rodzaju pogłoski, że ci z drugiej RP się wywinęli z tego. Proszę Państwa, to są głupoty tak mówić. Ja nie widzę podstawy do tego. To, że jesteśmy państwem suwerennym, druga RP jest suwerenna. A proszę zauważyć, nigdy w Polsce nie mówiono o jakimkolwiek suwerenności. Nigdy. Od 2015 roku mówię o suwerennym państwie, o suwerennym narodzie. I teraz nagle wszyscy ci dzicy posłowie, co dostali się do tego koryta, oni mówią, że są suwerenami. Być może są suwerenami, tylko czego? Czego? Bo ja tego nie rozumiem. Polska jest jedna, prawda? Legalna to jest druga RP.